Szczęść Boże, kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu. Witam Was bardzo serdecznie. Ściskam na początek, każdego z Was serdecznie pozdrawiam, każdą. Mam nadzieję, że się trzymacie, że się z Chrystusem czujecie się dobrze. Ja teraz wracając do adoracji, myślę, że Jezus chce Wam to powiedzieć, że bez względu na to, jak się czujesz, czy odczuwasz Jego obecność, czy nie, On chce Ci się powiedzieć słowo z Psalmu sto dwudziestego pierwszego, werset ósmy, że będzie strzegł Twego wyjścia i Twego przyjścia, teraz i zawsze. Także, kochana siostro, bracie, pamiętaj, że On nigdy nie przestanie Cię kochać, bez względu na to, czy odczuwasz Jego obecność, czy nie. Jego słowo jest święte, Jego słowo jest prawdą. On Cię kocha. To tylko my czasami walczymy z naszymi jakimiś słabościami, które gdzieś tam chcą nas do czegoś innego przekonać. Te złe duchy tam czasami jeszcze szaleją, gdzieś tam podsuwają nam różnego rodzaju myśli, żeby tylko nie kochać Jezusa, żeby Mu nie ufać, żeby podważyć naszą wiarę, podważyć naszą miłość, żeby nie żyć Jego słowem. On nigdy Cię nie opuści. On nigdy Cię nie opuścił. Nawet jak załóżmy się żyje w grzechach, się żyło, prawda? To nigdy On nie zostawił nas samych. Zawsze był z nami. Tylko my tego nie dostrzegaliśmy. Teraz tym bardziej będzie Ci błogosławił, że jesteś z Nim, że przychodzisz do Niego na adorację, że spotykasz się z Nim na modlitwie, że kochasz Go całym sercem, że żyjesz, starasz się bynajmniej żyć tym Słowem na co dzień, Jego, Jego świętym Słowem, że każdego dnia wstajesz z rana, czytasz Ewangelię na przykład przed pracą. Słowo Boże na dzisiaj, nie? Ściągnij sobie aplikację Pismo Święte. Każdego dnia będziesz otrzymywała, otrzymywał Ewangelię, jaka jest czytana w Kościele. Pamiętaj, Jezus, pomimo tego, że czasami czujesz jakiś lęk w środku, yy, to jest nieustanna jakaś taka pokusa, no, że też w sumie lęk to taka naturalna rzecz, rzecz człowieka, no. Człowiek się boi, no, zależy jaka, zależy jaki lęk, no, miłość, doskonała miłość usuwa lęk, jak pisze święty bodajże Jan. No ale taki lęk też czasami się rodzi, no, w człowieku, czy może czy dobrze służy Bogu, taki dobry lęk, pozytywny lęk, taka bojaźń Boża, nie? Czy, czy może nie obraża Boga czymś, nie, prawda? To taki, to taki zdrowy lęk. Bóg na to patrzy i to bardzo docenia, także nie lękaj się naprawdę, bo to no lęk nie pochodzi od Boga, taki lęk, taki jakiś strach. Bóg cię kocha, jesteś Jego dzieckiem, także no przeczytaj sobie Psalm sto dwudziesty pierwszy całym sercem, wejdź w ten psalm w ciszy, albo przed Najświętszym Sakramentem, albo w domku jesteś, albo po pracy sobie przyjdziesz, przeczytasz, albo sto dziewiętnasty, rozkoszuj się sto dziewiętnastym, taki długi psalm, ale piękny jest. Ja sto dziewiętnastym psalmem to się lubię modlić, kochani. No i pamiętaj, no, że Jezus nigdy cię nie przestanie kochać, no.
Jak zaczynasz w to wątpić, no to jest to już pokusa, to już roztrząsasz tą pokusę. Już dałaś, dałeś się złowić złemu duchowi na tą pokusę i jak zaczynasz roztrząsać, że Bóg cię nie kocha albo coś źle robisz, no jak żyjesz w łasce uświęcającej na przykład, nie? Chodzisz na, na adorację, chodzisz no, do, do Komunii Świętej, jesteś w łasce uświęcającej. No to to jest pokusa takie, że, żeby wątpić w Bożą opatrzność, żeby w Bożą miłość do ciebie. Przecież jesteś Jego stworzeniem, Jego dzieckiem, On cię kocha niesamowicie, kochana siostro, bracie. Także pamiętaj, jeżeli odczuwasz jakiś, jakiś lęk, to to się rozważ to w sercu, czy ten lęk pochodzi jakby, czy jest taka bojaźń dobra, taka, żeby nie obrazić Jezusa, czy taki lęk, który no powoduje, że zaczynasz roztrząsać, czy Bóg mnie kocha, czy to, czy, czy może, może coś, coś. To, że to jest nie, to wiecie, o co chodzi, złe duchy też próbują w naszych sercach, w naszych umysłach zasiać jakieś, no, jakiś niepokój, jakiś lęk, żebyśmy tylko no, bali się swojego Ojca, no, który jest w niebie. Ojciec, który nas wszystkich chce widzieć w niebie, kocha ciebie, mnie. Jesteśmy jedną wielką rodziną. Dał nam środki, które potrzebne są do naszego zbawienia. Dał nam swoje słowo, Pismo Święte, sakramenty. Także kochana siostrzyczko, braciszku, naprawdę no. Nie masz czego się lękać, albowiem z tobą jest Pan, dokądkolwiek pójdziesz. Także kochana siostrzyczko, braciszku, no, polecam się twojej modlitwie i pamiętaj, no, że pomimo tego, że nie odczuwasz może obecności Jezusa na modlitwie czy jak, pamiętaj, że On słucha twojej modlitwy. Jak za innych się modlisz, za siebie, za rodzinę, za świat. Pamiętaj, On wysłuchuje twoich modlitw. Dziś twoja modlitwa może komuś pomóc. Pamiętaj, pamiętaj o tym. Twoja modlitwa może dzisiaj pomóc. Nie lękaj się. Nie lękajcie się, mówił święty Jan Paweł drugi. Otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi waszych serc. Także niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen.